Gdybyś miała okazję poznać sekrety odporności, dzięki którym zamiast walczyć z infekcjami, chorobami, przeziębieniami, będziesz mogła zająć się swoim organizmem w taki sposób, aby po prostu przestać chorować. Gdybyś mogła poznać sekrety odporności, dzięki którym unikniesz noża chirurgicznego i nie będziesz musiała okaleczać swojego dziecka, wycinając mu migdały. Gdybyś miała okazję poznać sekrety odporności, dzięki którym całkowicie zmienisz swój sposób myślenia o odporności, to chciałabyś je poznać? A gdybyś wiedziała, że te sekrety odporności kosztują mniej niż kawa z ciastem na mieście, ale jeszcze tylko dzisiaj. Dzisiaj jest ostatni dzień promocji i możliwości zakupu tego poradnika za pięćdziesiąt pięć złotych. Gdybyś wiedziała, że on tyle kosztuje, to chciałabyś go mieć? Szukaj linka w opisie oraz w komentarzu. Bo odporność to nie jest przypadek. Odporność to jest Twój wybór. A więc wybierz dobrze. Wybierz sekrety odporności. Kupując ten poradnik, ratujesz zdrowie swoje i swojej rodziny. Nie przechodź obojętnie, ponieważ to od Ciebie zależy, jak będzie wyglądało Wasze życie.